Witam ponownie, moi drodzy. Dziś pokażę Wam kolejnego Windows Phone'a, ale tym razem nie Nokia. To Samsung Omnia M. Już pierwszy kontakt zresztą dobitnie to pokazuje. Obudowa jest cała plastikowa, jakość użytych materiałów przypomina smartfony z linii Galaxy. Nie jest więc źle, ale widziałam lepiej wykonane smartfony. Kształt obudowy sprawia, że smartfon dobrze leży w dłoni. Na szarych elementach nie odznaczają się praktycznie odciski palców. Obawiam się jednak, że tylna klapka jest mocno podatna na ryski. Sama precyzja wykonania jest zadowalająca. Tylną klapkę zdejmuje się łatwo. Otrzymamy w ten sposób dostęp do baterii pozwalającej na dwie doby pracy na Omni i karty SIM w tradycyjnym wymiarze. Gniazda karty pamięci brak, ale to związane jest z ograniczeniami Windows Phone. Niestety, testowana przeze mnie wersja ma tylko cztery gigabajty wbudowanej pamięci. Trochę mało dla fanów multimediów. Dla mnie w sam raz. Przedni panel prezentuje się elegancko. Przyciski wstecz i szukaj po wygaszeniu stają się całkowicie niewidoczne. Ekran o przekątnej cztery cale, odwrotnie niż obudowa, łatwo pokrywa się odciskami palców. Na jego obronę mam jednak naprawdę dobry obraz, jaki generuje. Szczególnie jak to w AMOLEDach okazale prezentują się kolory. Nawet przy patrzeniu na wyświetlacz pod kątem. Podobnie jest z jasnością i ostrością obrazu. Z Omni M spokojnie da się korzystać w słoneczny dzień. Ponieważ używam smartfona do wszelkich form komunikacji, ucieszyło mnie, że Omnia M ma przednią kamerę i standardowo aplikację do wideorozmów. Samsung wzbogacił Omnię w komunikator Chat On. Do pobrania udostępnił Family Story, aplikację pozwalającą na utworzenie albumu rodzinnego. Samsung Omnia M to solidny smartfon z Windows Phone. Brak mu co prawda tego stylowego designu znanego z Nokii Lumii osiemset, ale stonowana, całkiem elegancka obudowa również zyska sobie zwolenników. Mocne strony tego modelu to spory wyświetlacz o soczystych barwach, kilka aplikacji ułatwiających kontakt ze znajomymi, przednia kamera oraz płynna praca. Procesor jeden gigaherc da sobie radę we wszystkich codziennych zastosowaniach. Wady? Brak mi stylistycznej odwagi w projektowaniu tego modelu. cztery gigabajty to trochę za mało jak na dzisiejsze czasy. W końcu smartfon to też narzędzie multimedialne. Ale tutaj oddam głos bardziej obeznanemu koledze.